Modlitwa za bliską naszemu sercu osobę chorą. O Boże mój, jak szczęśliwa była owa błogosławiona rodzina Łazarza, którą zaszczyciłeś swoją boską przyjaźnią podczas Twojego życia na ziemi. W chwili niepokoju wystarczyło powiedzieć Ci: Panie, ten, którego miłujesz, jest chory, a on odebrał natychmiast z Twych boskich ust to pocieszające zapewnienie: Twa choroba nie prowadzi do śmierci. O Boże mój, gdybyś chciał jeszcze raz powtórzyć to słowo nadziei i dał je usłyszeć memu sercu tak niespokojnemu, tak strwożonemu, tak nieszczęśliwemu. Gdybym mogła w śmiertelnej mej trwodze o osobę tak bardzo mi drogą zaprosić Cię do domu mego, do łóżka cierpienia i wzruszyć Cię, jak niegdyś Marta i Maryja widokiem żywej boleści, i otrzymać od Twej dobroci łaskę zdrowia dla tego, którego tak miłuję. O Boże mój, ja nie jestem warta takiej łaski, ani tego, żebyś uczynił cud dla mnie. Ale wiem, że Ty wszystko możesz, bo jesteś Ojcem pełnym czułości. Wiem, o mój Zbawicielu, że jesteś zmartwychwstaniem i życiem i masz moc przywołania od samych drzwi grobu do życia. Gdyby nawet okrutne znaki śmierci usprawiedliwiały łzy moje, gdyby nawet nieszczęsny wyrok był już wypowiedziany, ja jeszcze spodziewać się będę i wbrew temu wszystkiemu w potędze i miłosierdziu Twoim nadziei nie stracę. O Panie, ja nie chcę o nic Cię błagać, co nie jest zgodne z wolą Twoją świętą. Postaram się jej poddać moje pragnienie najdroższe. O Boże mój, błogosław nasze starania, czuwanie, naszą pełną niepokoju troskliwość. Błogosław ucisk i boleść biednego naszego chorego i obróć je na pożytek jego duszy.
Daj nam odwagę cierpienia. Daj nam cierpliwość, która umie czekać bez skargi. Poddanie się, które przyjmuje wszystko bez szemrania. I Twoją miłość, o mój Boże, która nawet cierpienia może opromienić i wiedzie do pokornego oddania życia i śmierci w Twe ręce. Spraw, abyśmy świątobliwie złączeni z Jezusem przy Jego krzyżu i Jego ofierze, czekali z niezłomną ufnością na godzinę zmartwychwstania, czy to dla świata tego, czy też już dla lepszego, gdzie nie będzie więcej cierpienia i śmierci, ale spokój i życie wieczne na łonie Twoim, mój Boże. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.